W Bibliotece Szkoły Podstawowej nr 10 w Sieradzu zostało zorganizowane narodowe czytanie. Gościnny udział w spotkaniu wzięli prezydent Paweł Osiewała, Magdalena Marciniak, kierownik referatu oświaty oraz przedstawicielki Biblioteki Publicznej w Sieradzu, którzy odczytali fragment powieści Nad Niemnem.
Nad niektórymi dachami w powietrzu czystym i spokojnym wzbijały się proste i trochę tylko skłębione nici dymów. Niektóre okna świeciły od słońca jak wielkie iskry. Kilka strzech nowych mieszało złocistość słomy z błękitem nieba i zielonością drzew.
Więcej ja cień jego na ścianie niż jego samego zobaczyłem. I zdało się mnie, że na tym cieniu wszystkie włosy jakby rozrzucony snop zboża zjeżone stały. Nachylił się, poznał mnie i na nogi postawił.
Nie obyło się bez nagród dla osób, które udzieliły poprawnej odpowiedzi na quizowe pytania. Najaktywniejsi otrzymali bilety na dowolny seans w Sieradzkim Teatrze.
Dosyć często sięgam po książkę. Mam takie wybrane swoje. Z biblioteki czasem wypożyczam, ale to zazwyczaj swoje kupuję. No i zazwyczaj czytam jakieś takie młodzieżówki, dopiero co wydane i które są po prostu na czasie.
No, ja czasami też czytam książki. Uważam, że jest to bardzo ważne, bo wpływa też na nas, na nasz rozwój osobisty. No, najbardziej to lubię właśnie takie obyczajówki i w sumie to na tyle.
A jak wrażenia po dzisiejszych zajęciach? Podobało Wam się?
Mi się bardzo podobało. Dużo rzeczy się dowiedziałam i akurat tej autorki nie znałam i dopiero co się o niej dowiedziałam, ale podobała mi się jej twórczość.
Myślę, że zostały poruszone bardzo ważne tematy odnośnie tego, co było kiedyś, a tego, co jest teraz i że powinniśmy jakby wracać do tego, co było kiedyś, ponieważ jakby tamte zdarzenia też mogą nas dużo nauczyć.
Staram się czytać każdą lekturę, ale to zależy od autora jednak.
No, ja też staram się je czytać, no ale zależy też co.
Głównym celem akcji jest przede wszystkim promocja czytelnictwa oraz popularyzacja najwybitniejszych dzieł polskiej literatury.